Dobry wieczór, dzień dobry. Jest za piętnaście druga. Skończyłem. Chyba tak mi się wydaje. Woda jest mleczna, bo to jest od bazaltu. Mój prowizoryczny stojak na telefon rozpadł się. Jestem zmęczony jak koń po westernie, żeby brzydko nie powiedzieć. Ale wodę muszę dolać. Słuchajcie, chyba przeszedłem właśnie chrzest akwarysty. Takiej kumulacji szczęścia to ja kurde w życiu chyba nie miałem. Na początku pękło mi, pękło mi wiaderko, jak wyjmowałem stare podłoże z ziemią. Tutaj też jest na ziemi. Potem przy czyszczeniu filtra zapchała się wanna. Potem jak już wannę naprawiłem, odetkałem, to te dziadowskie złączki na filtrze nie chciały puścić. A chciałem, a musiałem węże wyczyścić, bo były zapitolone. I zamiast zejść mi się z tym sześć godzin jak planowałem, zeszło mi się to teraz. Rośliny, wiązanie i tak dalej, ładnie wszystko poszło. Posprzątałem migiem. Teraz chyba położę się spać i zapitalam jutro na uczelnię. Przepraszam za to trzęsienie obrazu, ale stojaka już nie mam. Muszę sobie coś zmontować na szybko. Jedyne co to mogę pokazać z bliska, jak to jest. Szału nie ma, dupy nie urywa. Jak zarośnie, powinno być beautiful. Tu jeszcze słychać Unimaxa grzechocze, się menda od powietrza. Dopiero go uruchomiłem, dopiero jest start całego akwarium. No i co, Papcio Gupik. Godzina pierwsza pięćdziesiąt. Zaczynamy zabawę z nowym akwarium. Trzymajta się, hej.